Witamy bardzo serdecznie, program Moim Zdaniem, jak co tydzień. Dzisiaj natomiast jesteśmy w studio Polskiego Radia Katowice, ze mną Andrzej Zowada. Dzień dobry.
Witaj, witaj.
Spotykamy się w takich nastrojach dla tutaj osób związanych z G K S-em Katowice niezbyt, bo w ostatni weekend mecz niedzielny G K S przegrywa mecz, który wszyscy wcześniej powiedzieli będzie trudny na pewno, bo to mecz derbowy swoje, swoje ma, jakby tutaj każdy mecz swoje prawa ma, szczególnie te derbowe. Przegrana jednak trzy do jednego, tego chyba nawet trener Moskal się nie spodziewa, bo jego reakcja po konferencji była dość taka bardzo, bardzo ekspresyjna.
No na pewno tego się nikt nie spodziewał, ale mm, porażka to jest jedno. E, inna sprawa to jest styl, w jakim ta porażka została, w jakim doznali e, piłkarze G K S-u tej porażki, bo no, e, to jest drugi mecz, który ja obserwowałem z rzędu, w którym bardzo się bałem mm, o wynik, dlatego że już pierwsze symptomy mieliśmy w meczu ze Stomilem. E, ja zresztą w relacji pomeczowej mówiłem o tym, że G K S musi nauczyć się grać w roli faworyta, musi nauczyć się rozgrywać atak pozycyjny skuteczny. I mieliśmy przykład już w meczu ze Stomilem, tam udało się wygrać. Natomiast Tychy obnażyły te bolączki dotyczące właśnie jakości gry, rozegrania w ataku pozycyjnym, no absolutnie. To, że prowadził G K S świetnie, fajnie, natomiast poza tym początkiem meczu, no to cała reszta to było walenie głową w mur, ale absolutnie bez, bez pomysłu tak na dobrą sprawę. Ta piłka w dużej mierze chodziła między obrońcami, mało ruchu z przodu, no i to wszystko powodowało, że Tyszanie, nawet jeżeli już grali w dziesiątkę, potrafili się odpowiednio przesuwać. Z dużym wyprzedzeniem wiadomo było, w którą stronę piłka zostanie zagrana, nie było elementu zaskoczenia. No i to wszystko spowodowało, że no G K S był absolutnie bezradny wobec dobrze zorganizowanej gry w obronie, plus do tego błędy w defensywie, które no niestety się skumulowały na ten mecz i efekt jest taki, jaki jest.
Ale jak uważasz, za szybko Gieksa strzeliła bramkę, poczuli się zbyt pewnie zawodnicy, później do tego jeszcze ta gra w przewadze, no tak naprawdę yy, nie pamiętam, jak drużyna w takiej sytuacji, w jakiej był G K S, przegrywa spotkanie.
A ja pamiętam. Ja pamiętam sytuację, w której G K S grał w przewadze i meczów nie wygrywał, mecze przegrywał. Kilkukrotnie już gracze Gieksy powtarzali, że gra w przewadze wcale nie jest grą łatwą i tutaj się to po raz kolejny sprawdziło. Czy szybko strzelony gol miał wpływ tutaj? Pewnie tak, pewnie jakieś rozprężenie przyszło, że a, tam G K S Tychy, e, słaba drużyna, gdzieś tam z tyłu w dole tabeli, mamy jeden zero, mamy spokojną grę, świetnie nam się mecz ułożył. Natomiast mm, już, już końcowe fragmenty pierwszej połowy pokazały, no, że tutaj wcale tak dobrze nie będzie i ten gol, który został strzelony przez G K S Tychy, no, absolutnie był ostatnim, ostatnim dzwonkiem ostrzegawczym. W tej sytuacji już absolutnie Gieksa powinna no, mieć z tyłu głowy, że to spotkanie się wymyka spod kontroli, z tego względu, że sami widzieli przecież, że nie idzie, że nie są w stanie stwarzać sytuacji podbramkowych. Tak to wyglądało. No, nic z tym nie zrobili i nie wniosły nic także zmiany przeprowadzone przez trenera Moskala, bo mm, niestety zawodnicy, którzy się pojawili na boisku, czy Gancarczyk, yy, czy Tomek Wróbel, choć ten może akurat najbardziej, czy mm, Zielu, no Zielu w ogóle nie istniał w tym meczu. Garnek coś tam próbował yy, w końcowej fazie meczu pograć, ale nie przyniosło to absolutnie żadnego yy, efektu, dlatego że G K S wciąż grał za wolno i zbyt schematycznie.
Właśnie pokazuje to po raz kolejny. Wracamy do problemu, o którym ja wspominałem i również dziennikarze kilka tygodni wcześniej, kiedy, kiedy Gieksa jeszcze nie wygrywała albo nie przegrywała, mm, tylko miała tą serię spotkań bez porażki. Przez te kilka tygodni zapomnieliśmy o tym problemie, który, który był bardzo widoczny, czyli problem strzelania bramek. Strzelali Gancarczyk, Wróbel, gdzieś tam uderzył teraz Goncerz, dwie bramki. Wszyscy zapomnieli o tym, że tego zawodnika w ofensywie brakuje. W spotkaniu z Tychami problem powrócił.
No niestety problem powrócił, ale akurat w tym spotkaniu to nie był tylko problem braku napastnika. Tutaj jednak organizacja gry do przodu, tempo, tempo, przede wszystkim tempo rozgrywania piłki zawiodły. Ja myślę, że jakby zagrać na takim, z taką prędkością, z jaką rozgrywali piłkę gracze Gieksy wcześniej, we wcześniejszych meczach, tutaj by problemu nie było. Mieliśmy olbrzymią przewagę, przecież Katowiczanie tak na dobrą sprawę przez długie fragmenty nie schodzili z połowy G K S-u Tychy. Więc kwestia rozgrywania, szybkiego rozgrywania piłki i kombinacyjnej gry na pewno przyniosłaby efekt, nawet gdy nie było nominalnego napastnika, ale to jest to, co powtarzamy już od, od początku praktycznie sezonu, od momentu w zasadzie poprzedniego sezonu, kiedy wiadomo było, że Denis Rakels opuści Katowice, że wartościowego zmiennika nie ma i to jest zadanie dla sztabu szkoleniowego i to jest zadanie dla prezesa, żeby znaleźć wartościowego napastnika zimą, który będzie w stanie no, dać nowy, nową jakość, dać efekt z przodu. Tego efektu niestety w tej chwili brakuje.
Nie masz wrażenia, że po, po tym spotkaniu niedzielnym to tylko naprawdę w, gdzieś tam stąpa po, po ziemi mocno tylko trener Moskal, bo cała szatnia gdzieś ma głowę w chmurach.
Ten spotkanie było naprawdę, powinno być, yy, powinno być wygrane, patrząc na te okoliczności. Jedynie, jedynie po spotkaniu trener Moskal powiedział, że no, ta drużyna jeszcze nie ma jakości w Ekstraklasie, a wy cały czas o niej mówicie, o tylko o Ekstraklasie.
To prawda, że y, mowa o Ekstraklasie to jest y, naprawdę bardzo optymistyczna, y, optymistyczne myślenie i zresztą wszyscy, i zarząd klubu, i sztab szkoleniowy od początku powtarzali, że no, nie myślmy o Ekstraklasie, nie patrzmy w tabelę. To, to, to są takie slogany, które się powtarza, ale rzeczywiście G K S jest w takiej sytuacji, że to nie jest jeszcze moim zdaniem drużyna gotowa na Ekstraklasę. Mało tego, klub wciąż ma zaległości ciągnące się sprzed kilkunastu miesięcy, sprzed kilku lat, które wciąż powodują, że do tej Ekstraklasy nam daleko. Natomiast czy piłkarze tutaj mają jakąś winę w sobie? Chyba nie. Ja, ja bym ich nie winił i nie widzę w nich e, chodzenia kilkanaście centymetrów nad murawą. Zresztą w, jedną, w jednej z wypowiedzi Kufel, który strzelił gola, mówił, że on się z tego gola nie cieszył absolutnie, no bo to nic nie dało, to po pierwsze, a po drugie e, powiedział wprost, zagraliśmy jak frajerzy, no i on się czuł jak frajer i, i, i ja się nie dziwię, bo naprawdę był to mecz, po którym cała drużyna powinna czuć się jak frajerzy.
Mówiło się o, tych, o tej, nie, tej serii Kazimierza Moskala, teraz taki naprawdę zimny prysznic, ale czy on w dobrym momencie e, spadł, bo mecz zbliża się z Wisłą Płock, która gra bardzo dobrze i tak naprawdę z jednej strony szkoda, przydaje się zimny prysznic, żebyśmy tak faktycznie nie, nie fruwali nad tą murawą, ale z drugiej strony gdzieś to może na morale, na morale na pewno wpłynąć i może mieć to, nie chcę krakać, negatywny skutek w meczu z Wisłą Płock.
A ja jestem optymistą pod tym względem i uważam, że y, akurat zimny prysznic tej drużynie w takim momencie mm, przydał się zdecydowanie i odniesie skutek pozytywny. Jestem przekonany, że chłopcy będą chcieli i, i zrobią wszystko absolutnie, żeby przed y, własnymi kibicami z takim rywalem mocnym, nie ukrywajmy, bo Wisła Płock to naprawdę jest dobrze poukładana drużyna, pokazać, że to był wypadek przy pracy. Szkoda tylko, że akurat w meczu z Tychami, no bo to dla, dla kibiców było spotkanie, pod, pod, tak, podwójna przegrana.
Podwójna przegrana.
Myślę, że wielu wolałoby poświęcić to, to zwycięstwo ze Stomilem i oddać twierdzę Bukowa Stomilowi, aniżeli przegrać w Jaworznie z G K S-em.
Czyli teraz, żeby ta fala, którą, którą promuje na plakatach Mateusz Kamiński, była zimna, ale dla rywali.
Oj, zdecydowanie. I ja myślę, że mieliśmy taki przykład w, ostatnio w piłce ręcznej. Ekipa Górnika Zabrze, piłkarzy ręcznych, przegrała nieoczekiwanie w Kwidzynie z drużyną, która jest znacznie słabsza. I tak wyszli naładowani w sobotę na mecz z Chrobrym Głogów, że nie pozostawili absolutnie złudzeń drużynie Chrobrego, który był wyżej w tabeli. Kto jest lepszy? Oni Zapowiadali przed meczem, że zrobią wszystko, żeby odbić, żeby pokazać kibicom, że, że to był wypadek przy pracy i zmietli rywala z parkietu. Ja mam nadzieję, że w meczu z Wisłą Płock tak właśnie zachowa się drużyna G K S-u Katowice.
Gdyby nie, nie niedzielna porażka, to Gieksa byłaby liderem. Tak jednak nadal sytuacja nie jest tragiczna w tabeli. W zasadzie rywale nadal cały czas grają pod zawodników z Bukowej.
Ale to też pokazuje, jak wyrównana jest ta liga, bo jeżeli na półmetku rozgrywek praktycznie, a szanse na awans ma tych drużyn praktycznie osiem dziesięć, bo tam te różnice punktowe są niewielkie, zwłaszcza że wiadomo, jak to wygląda zimą w naszym kraju, że wiele drużyn zimą traci wiele ze swojego, ze swojego potencjału, tego, który prezentuje jesienią. Wiele też drużyn wiosną gra rewelacyjnie. Ja myślę, że tutaj spore znaczenie będzie miało to, co wydarzy się w Bełchatowie w przerwie zimowej. Nie ukrywam, że prawdopodobnie dojdą tam, będziemy świadkami sporych osłabień G K S-u Bełchatów, no chyba że coś się zmieni rzeczywiście, ale, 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 ale trochę, trochę tak, trochę tak to wygląda.
Trzymasz kciuki za transfer Maków.
Jest możliwa rozbiórka tej drużyny, więc to może spowodować, że wiosną Bełchatów się przestanie liczyć. Natomiast tych drużyn liczących się w stawce jest coraz więcej. Miedź Legnica, która zaczęła fatalnie, potem miała serię zwycięstw i doszlusowała do czołówki. W zasadzie strata jest niewielka. Kto wie, może Miedź coś namiesza. Może namieszać Arka, która zasygnalizowała świetną formę. Ja wiem, że pobiła Koronę, która grała w pucharze rezerwowym składem, ale mimo wszystko wynik pięć do jednego z drużyną ekstraklasową robi wrażenie. I także tych drużyn z aspiracjami, drużyn, które są poukładane, które mają mocne kadry, które mogą tutaj zgłaszać akces do awansu do, do ekstraklasy jest sporo i myślę, że tutaj to, jak zakończy się pierwsza runda, runda jesienna, w zasadzie już się zakończyła, ta pierwsza prawie, że, no ale tam mamy jeszcze, jeszcze kolejki. Natomiast yy, czy skończymy na czwartym miejscu, na piątym czy na pierwszym, różnica punktowa będzie niewielka i to będzie decydowało. Nie podniecałbym się nawet, jeżeli byśmy byli liderem.
To był komentarz Andrzeja Zowady, Polskie Radio Katowice. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki serdeczne.
Do zobaczenia.
Dzięki.